Gustaw Jeleń Gustlik, postać literacka z książki Janusza Szymanowskiego, a także postać filmowa z polskiego serialu telewizyjnego pod tytułem Czterej Pancerni i Pies 1966 do 1970. Syn Wilhelma. Pochodził z Ustronia na Śląsku Cieszyńskim, gdzie przed wojną pracował jako kowal. Jako Ślązak został siłą wcielony do Wehrmachtu, w którym był czołgistą. Podczas kampanii przeciwko ZSRR zdezerterował i przeszedł na stronę sowiecką. W ten sposób został żołnierzem Polskiej Brygady Pancernej i członkiem załogi czołgu Rudy, porucznika Jarosza. W czołgu pełnił funkcję ładowniczego, a potem od odcinka 16, gdy załoga dostała nowy, pięcioosobowy czołg działonowego. Spośród załogi odznaczał się niezwykłą siłą i poczuciem humoru. Wojnę zakończył w stopniu sierżanta. Po wojnie ożenił się z Honoratą. W serialu w rolę Gustlika wcielił się Franciszek Pieczka. Gustlik to śląskie zdrobnienie imienia Gustaw. Odznaczenia chronologicznie. Krzyż Walecznych za bohaterskie czyny w walce z niemieckim najeźdźcą, odcinek 5. Rudy, miód i krzyże. Odznaka za rany i kontuzje. Gustlik został ranny po tym, jak w odcinku 6. Most jego czołg został trafiony lub wjechał na minę w trakcie walk w Warszawie. Gustlik nosi odznakę w odcinku 7. Brązowy medal zasłużonym na polu chwały za zniszczenie amunicji nieprzyjaciela na pierwszej linii, odcinek 13. Zakład o śmierć. Pierwowzory historyczne. Postać Gustlika jest nawiązaniem do obywateli polskich, którzy wbrew własnej woli zostali zmuszeni do służby w Wehrmachcie. W Wojsku Polskim na froncie wschodnim służyło około 3000 Polaków walczących uprzednio w szeregach hitlerowskich sił zbrojnych. Jednym z pierwowzorów Gustawa miał być Ernest Jeleń, który następnie dowodził czołgiem w kompanii T-34/85 porucznika Pawła Dobrynina.